Twoja firma jest partnerem wydarzenia, czyli gali dwudziestego piątego września w restauracji Kameralna. Powiedz, dlaczego tak często bierzecie udział w tak ważnych kulturalno-artystycznych wydarzeniach w kraju i dlaczego wspieracie mm, jako partnerzy właśnie te wy- wydarzenia artystyczne?
No to jest część naszej pracy. Jedno to jest oczywiście, jeden z elementów to jest praca w salonie, a drugim niezwykle ważnym elementem są właśnie wydarzenia artystyczno-kulturalne. No, to daje ogromną frajdę, ogromną satysfakcję z wielu powodów. Przede wszystkim spotkania z ludźmi, to jest dla nas najważniejsze. No a poza tym sens tych spotkań jako mm, takie rozbudowanie swojej przestrzeni artystycznej, wewnętrznej, no to to są, nic cię tak nie rozwinie jak takie spotkanie. I lampka szampana.
E, powiedz, no właśnie, Tomku, skąd znajdujecie czas na wszystko?
<laughs>
Z jednej strony prowadzicie swoją firmę, wiele salonów działa na waszej licencji, Ostre Cięcie, znamy również was, prowadzenie waszego programu. A, jak, a co słychać, jeżeli chodzi o twój program? Czy nagrywacie kolejne odcinki, czy z racji właśnie tej pandemii, tak jak większość programów, tymczasowo zostało wstrzymane, jeżeli chodzi o kolejne, kolejne nagrywanie kolejnych e, produkcji?
W maju udało nam się dokończyć dziesiąty sezon Ostrego Cięcia. Tych odcinków było już ponad sto, także mamy chwilę przerwy. Co do kolejnych sezonów niestety nie mogę się wypowiedzieć, bo nie mam takich informacji. Ale ten sezon jest na tyle świeży, ten dziesiąty, że zachęcam do, zachęcam do obejrzenia dziesiątego sezonu Ostrego Cięcia i powtórek w telewizji T T V. Skąd znajdujemy czas? Nie wiem. <laughs> Mówiąc wprost, nie wiem. Myślę, że jest to kwestia mm, pewnej logistyki, pewnej em, chęci działania, pewnej... Em, wiesz, takie spotkania z ludźmi naprawdę dużo dają, więc one jakoś muszą być wkalkulowane w naszą e, rzeczywistość, w funkcjonowanie naszej firmy. Zresztą jest to, nie ukrywajmy, forma e, ważna dla nas, forma marketingu. E, Jesteśmy bardzo świeżutkim salonem w Warszawie, bo jesteśmy tutaj od listopada ubiegłego roku. Jeszcze taka dwumiesięczna pandemia przerwała nasz proces rozwoju. W związku z czym wracamy na pełne obroty. No i tutaj trzynasty salon, to jest szczęśliwa liczba, jakby ktoś pytał, trzynasty salon w Warszawie i działamy.
Ostatnio mieliśmy okazję gościć Państwa w salonie w Będzinie w tym przypadku. A powiedz, jeżeli chodzi o te dziesięć sezonów, jaki sezon był najtrudniejszy, jeżeli chodzi pod względem takim technicznym, nagraniowym?
Trudne pytanie. Każdy z tych sezonów, jakby do każdego z sezonu podchodzimy indywidualnie. I przypuszczam, że każdy z nich jest paradoksalnie coraz trudniej nagrywać, ponieważ musimy pokazywać coraz nowe rzeczy, chcemy zaskakiwać widza, a format ma swoje sztywne ramy, więc staramy się to jakby, wiesz, działać, żeby czymś widza zaskoczyć. To jest, to jest największa trudność, bo przy stu paru odcinkach to co odcinek jest coraz trudniej. Z drugiej strony Myślę, że też na początku było nam trudniej, kiedy nie wiedzieliśmy, jak postępować, jak się występuje w telewizji, jakie są jakby, wiesz, warunki pracy w telewizji w takim sensie, że nie znaliśmy, nie obcowaliśmy z kamerą. Tego też się przez dziesięć sezonów nauczyliśmy, więc z jednej strony łatwiej, z drugiej trudniej. Nie wiem, jaka jest suma tych wydarzeń, ale no, ale działamy. No.
A skąd w ogóle czerpiesz inspirację, czerpiesz, czerpiecie do każdych kolejnych odcinków? Jak rozumiem, każdy odcinek przede wszystkim to wy wymyślacie w tym przypadku, czy raczej tutaj telewizja to T V w tym przypadku, oni sami tutaj wam narzucają pewien format?
Znaczy format jest narzucony, ponieważ pewne rzeczy muszą się wydarzyć. Jest wizyta gościa specjalnego, jest nasz rekonesans, jest, ym, y, są warsztaty szkoleniowe dla uczestników, ale ym, tutaj jakby telewizja zostawia nam dużą swobodę, czyli działamy ym, na zasadzie ym, swojej wiedzy, doświadczenia y, i wykorzystujemy to w każdym kolejnym odcinku, ponieważ niezwykle ważne jest to, że do każdego z uczestników podchodzimy indywidualnie. Tam za każdym razem jest inny, innego rodzaju problem, w związku z czym działamy mm, często dość spontanicznie, ponieważ okazuje się, że wyciągamy, mm, czy pojawiają się problemy, których nie przewidzieliśmy, albo których mm, jakby reżyser, ponieważ jest tako, takowa osoba na planie programu, jakby nie był w stanie wychwycić od razu. To, to już wynika pewnie z naszych fryzjerskich doświadczeń, z naszych, w tym roku minęło dwadzieścia lat w zawodzie, w związku z czym duże doświadczenie przekłada się również na, na to, że te inspiracje do programu są, możemy je też oprócz zaplanowanych działań, możemy je także te działania podejmować spontanicznie, ad hoc, w danym momencie, błyskawicznie odpowiadając na potrzeby, indywidualne potrzeby naszych uczestników.
Więc Tomku, jeszcze nieraz nas zaskoczycie w każdym kolejnym, czy to odcinku, czy samym sezonie.
No staramy się. Myślę, że, że to jest, że tak długo będziemy ten program robić, jak długo będziemy w stanie widzów zaskakiwać. Poza tym z drugiej strony oczywiście tak długo będziemy ten program robić, jak długo widzowie będą chcieli nas, nas na antenie oglądać.
Powróćmy do tematu głównego naszego wywiadu, czyli wydarzenie dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego roku, którego jesteście partnerem. Powiedz, jakie teraz są fryzury najbardziej takie modne, topowe, a temat przewodni danej gali to jest bezpieczne inwestycje w złoto, diamenty, no i inne szlachetne metale. Jeżeli chodzi o fryzury, czy na przykład wy wykorzystujecie jakieś dodatki ze złota, z diamentów, jeżeli chodzi o upinanie włosów i tak dalej?
Znaczy myślę, że mówisz tutaj o fryzurach okolicznościowych, o fryzurach ślubnych. Oczywiście e, można wykorzystywać złoto, można wykorzystywać diamenty, jednakże trend, który obowiązuje we fryzjerstwie w całym, nie tylko w upięciach, stricte dotyczy naturalności, lekkości, delikatności, subtelności. To jest we fryzurach. Więc elementy złote czy diamentowe oczywiście tak, ale to musi być bardzo w przeciwieństwie do inwestycji. <laughs> Musi, jak inwestujesz w złoto, to musisz dużo kupować. A w przypadku fryzur zasa- obowiązuje zasada im mniej, tym więcej.
A ty osobiście jesteś zwolennikiem tych właśnie tych e, różnych dodatków, czy jednak e, wolisz, nie, aby jak najmniej, albo wcale?
Ja lubię dodatki, lubię i uważam, że dobrze skomponowane dodatki, odpowiednio umieszczone we fryzurze, są niezwykle cennym jakby wykończeniem całej fryzury i wzbogacają tą fryzurę, nie tylko dlatego, że są drogie, <laughs> ale powodują, że rzeczywiście ta fryzura wygląda pięknie. Jestem zwolennikiem absolutnie tak, tylko wszystko z umiarem. No jak życie, no. <laughs> Wszystko z umiarem, wtedy, wtedy jest dobrze.
Również panowie ufundowaliście kilka voucherów do loterii wizytówkowej właśnie na daną galę dwudziestego piątego września. Jakie to są vouchery, e, na jakie zabiegi, usługi lub do jakiej kwoty lub zniżki na przykład?
Ufundowaliśmy kilka voucherów na usługi strzyżenia i koloryzacji oraz pielęgnacji włosów, ale także dajemy dwadzieścia procent zniżki dla osób, które zechcą skorzystać z naszej oferty zabiegów specjalnie właśnie na event przygotowany dwudziestego piątego września.
Jak sobie panowie poradziliście ten trudny okres kwarantanny? Czy wasze salony od razu zostały zamknięte, czy jeszcze jakiś tam czas działały? No i, i jak obecnie to wygląda ta sytuacja? Czy klienci powrócili?
Odpowiadając na pierwszą część pytania, nie było nam łatwo radzić sobie w tej pandemii. Szczególnie myślę, że chodziło tutaj o to, że po raz pierwszy od dwudziestu pięciu lat, z tego co pamiętam, musiałem siedzieć dwa miesiące na tak zwanym dupsku. I to był problem, ponieważ jestem raczej osobą, która jest bardzo aktywna i żywiołowa i jak miałem siedzieć na, na miejscu, to trochę mnie to nerwów kosztowało. Ale wymyśliliśmy niezwykle fajną akcję. To była akcja Fryzjerzy dla Medyków. Od salonów fryzjerskich, od fryzjerów z całej Polski zbieraliśmy właśnie vouchery na usługi fryzjerskie, które z pomocą stowarzyszenia sto Kobiet Pomaga przekazywaliśmy medykom. W zamian oczywiście za ich poświęcenie, niezwyk-, niezwykłą rolę, jaką odegrali w całej tej pandemii. Chcieliśmy się po prostu na swój znany nam sposób odwdzięczyć swoją pracą, swoją mm, kompetencją. Akcja przeszła nasze najśmielsze oczekiwania, więc jakby zaangażowanie w akcję odwróciło moją uwagę od tej nudy i od tego siedzenia i od całej tragicznej sytuacji pandemii. Jeszcze na drugą część pytania odpowiadając.
Jestem absolutnie przekonany, bo klienci wrócili po pandemii, jest ich nawet więcej niż było, co nas oczywiście bardzo cieszy, ale wiesz co, oprócz tej inwestycji w złoto i w diamenty, e, a propos eventu, bardzo ważna jest inwestycja w siebie, czyli w dobre samopoczucie, w dobry wygląd, a niewątpliwie fryzura jest nieodzownym elementem dobrego wyglądu.
Czy obawiasz się drugiej fali koronawirusa, która tak naprawdę już się zaczęła i czy ewentualnie ten, nie wiem, październik, listopad, czy nas ponownie zamkną, czy jednak w dalszym ciągu tak jak jest obecnie, tak będzie dalej trwać?
Wiesz co, mam nadzieję, że mm, jesteśmy już na tyle świadomi, e, ostrożni, zachowawczy i mm, przede wszystkim mądrzejsi o tą pierwszą falę e, zakażeń, że drugiego zamknięcia myślę, że nie będzie. Nie będzie drugiego lockdownu. Taką mam też y, nadzieję, ponieważ y, wiem z rozmów y, z moimi kolegami po fachu, y, że wielu z nich znalazło się w bardzo trudnej sytuacji już poprzez pierwsze zamknięcie. Więc tego drugiego po prostu nie wyobrażają sobie tak stricte, y, ujmując rzecz materialnie, y, oraz też pewnie, pewnie gdzieś psychicznie, że, że, że to jest trudne do zniesienia. Więc liczę absolutnie na to, że tego drugiego zamknięcia nie będzie.
Czy chociaż wstępne plany zawodowe są na, na ten rok, jak również na przyszły?
Wiesz co, koncentrujemy się bardzo na salonie w Warszawie, bo to taka nasza perła w koronie, wisienka na, na torcie. Staramy się absolutnie wykorzystać doświadczenia ze wszystkich salonów, zebrać je i tutaj wykorzystać, żeby jeszcze lepiej opiekować się naszymi klientami, o, o, oferować im jeszcze większą gamę zabiegów, więc to jest rzeczywiście punkt, na którym koncentrujemy się najbardziej. Zresztą bardzo mi się w Warszawie podoba. Mieszkam tu też od listopada ubiegłego roku. Mieszkałem do tej pory w Poznaniu, więc i bardzo polubiłem Warszawę. Więc zajmujemy się <laughs> głównie Warszawą i to są główne plany.
I na samo zakończenie z pewnością widzowie będą ciekawi, gdzie się podział się Andrzej, gdzie on jest.
No właśnie, Andrzej jest we Wrocławiu w dniu dzisiejszym. On z kolei najbardziej lubi Wrocław, ja Poznań. I spotykamy się oczywiście w Warszawie jako miejscu, które rzeczywiście no, napawa nas, nas nową, nową energią, kolejną taką daje, dodaje optymizmu, ale niestety dzisiaj Andrzej jest we Wrocławiu. Pozdrawiamy Andrzeja serdecznie.
Dzięki. Dzięki.
Dziękuję bardzo.